A więc na wstępie chciałbym wam powiedzieć po prostu na tematy, które działy się w ostatnich dniach. Pewnie widzieliście wiele informacji na temat tego, że zostałem zatrzymany. U szalonego reportera, u Konopskiego, diendris coś dodawał, więc na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że coś takiego miało miejsce. Nie jest to dla mnie łatwy film, aby wam o tym mówić wszystkim, bo dużo się naprawdę działo i cały czas jakby nie mogę dojść do siebie. Chciałbym wam od razu na wstępie też powiedzieć, że wszystkie te sytuacje, które były opisywane przez Konopskiego czy Diendrisa, nie są prawdą, ponieważ tu nie chodzi w ogóle o to, co oni dali tam w tych filmach. Chciałbym wam powiedzieć tak naprawdę, o co dokładnie chodzi, więc możecie po prostu wsłuchać się w to, co mam wam do powiedzenia, bo też na tym kanale nie było filmów dodawanych, gdzie pewnie na to czekaliście. Filmy miały być regularnie. Tutaj już 12 dzień nie ma żadnych filmów, a pewnie na to czekacie, więc doszedłem do wniosku, że należy wam się informacja, o co tak naprawdę chodzi i dlaczego moja działalność w internecie na chwilę obecną ustąpiła, więc zacznijmy od początku. 31 marca, jak wiecie albo i nie wiecie, miałem urodziny i była taka sytuacja, że o 4:30 kończyłem live'a, bo robiłem na Twitchu, nie wiem czy wiecie, ale czasami robię live'y na Twitchu. No i zakończyłem tego live'a na Twitchu, poszedłem się ogarnąć i spać. Zanim poszedłem spać, była piąta, bo tam jeszcze chwilę na telefonie byłem, ogarniałem się, 5 rano poszedłem spać, 6 rano słyszę walenie w drzwi, no i CBŚ weszło mi do mieszkania, no i zostałem wtedy zatrzymany. Na początku myślałem, że to są jakieś żarty, że to jakiś prank urodzinowy czy coś, lecz no niestety nie był to prank urodzinowy, wszystko działo się naprawdę. Wy pewnie wtedy mogliście zobaczyć u szalonego reportera wpis na Xie, który wyglądał tak. Ten wpis zgadzał się, nie mam pojęcia, skąd szalony reporter o tym wiedział, ponieważ nigdzie informacje nie zostały udzielane i to też nie jest żaden fake, że coś takiego miało miejsce. Nigdy w życiu bym sobie z czegoś takiego nie żartował, bo wiadomo, dla wyświetleń można robić wiele rzeczy, lecz no takie coś to już przechodzi jakąkolwiek granicę działalności jakiejkolwiek internetowej, żeby ktoś sobie robił żarty z takich rzeczy, ponieważ to nie są rzeczy do śmiania, tylko no to są dość poważne rzeczy, które odbijają się pewnie na mnie, tak samo jak gdybyście mieli taką sytuację na was. Później dostaliście taką informację od szalonego, że zostałem wypuszczony. To też się zgadza, więc w dniu moich urodzin miałem taką niemiłą niespodziankę związaną z tym, że zostałem zatrzymany. Nie mogę wam zbytnio powiedzieć na chwilę obecną, o co tak naprawdę chodzi, lecz mogę zdementować to, że nie chodzi to o film Konopskiego, który teraz tutaj widzicie, co on mówi.
Tym razem powodem miały nie być loterie, a według niektórych albo reklamowanie skamu, albo uprawianie skamu. Według Diendrisa chodzi konkretnie o ten na sprzedawaniu domów w Dubaju, który Olejnik reklamował jeszcze kilka miesięcy temu na swoim Instagramie.
25-26 stycznia robimy wielki event w Krakowie w hotelu Sheraton.
Ale nie ma co do tego pewności, ponieważ Olejnik miał być zatrzymany ponoć jako mózg, nomen omen, całej operacji. A Diendris twierdzi, że on jedynie reklamował ten scam, nie będąc jego organizatorem.
Więc mogę wam zdementować, że tak naprawdę to nie chodzi o to i nie zostałem za to zatrzymany. Ja jakby nie mam pojęcia, dlaczego takie informacje pojawiły się w internecie, bo nie ma w internecie informacji, o co tak naprawdę chodzi i ja też nie mogę wam powiedzieć, o co tak naprawdę chodzi, bo toczy się postępowanie. Mogę wam tylko zdementować, że to nie chodzi o to i jak będę mógł wam powiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło, to z chęcią wam opowiem, bo dla mnie to jest po prostu coś niepoważnego, co mogło tak naprawdę wydarzyć się wam, każdemu dookoła. Bo to jest niepoważne i ta sytuacja dotknęła mnie na taki sposób, że jak mogliście zauważyć, trochę z internetu się wycofałem i przestałem publikować. Z osoby, która zawsze była osobą szczęśliwą, to na chwilę obecną jest trochę ciężko. Byłem u psychiatry związany z tym wszystkim i mam zespół ostrego stresu. Jest to związane właśnie z tą sytuacją całą i ciężko mi się jest zebrać do kupy, aby cokolwiek dla was nagrywać. Ciężko mi by było w tym momencie nagrywać też dla was filmy na YouTube'a, w których bym udawał, że jestem szczęśliwy, bo po tym wszystkim, co wydarzyło się, nie byłbym w stanie czegoś takiego dla was nagrywać, więc doszedłem do wniosku, że muszę wam taki film nagrać, muszę wam powiedzieć tak naprawdę, że taka sytuacja miała miejsce i czuję się zobowiązany, że też muszę wam powiedzieć, dlaczego nie ma filmów na kanale, gdzie ten kanał naprawdę fajnie szedł. Filmy wlatywały regularnie, a przez tą sytuację, która się wydarzyła, to wszystko po prostu się popsuło. Chciałbym dla was robić dalej materiały, które robiłem, lecz no, na chwilę obecną jest mi ciężko, aby być po prostu osobą szczęśliwą, gdzie, tak jak mówię, z osoby, która była szczęśliwa, której było pełno w internecie, mój stan psychiczny po prostu nie pozwala mi na to na chwilę obecną, abym mógł takie rzeczy dla was robić. Jest mi ciężko w ogóle ten film nagrać, lecz no, czuję, że muszę wam powiedzieć, bo też czekacie na film, piszecie ciągle. Dużo osób z was też interesuje się tym, co się wydarzyło. To nie był żaden fake pod to, żeby były większe wyświetlenia czy cokolwiek, bo to nie jest sytuacja, z której kiedykolwiek bym sobie żartował. Jest mi przykro, że to wszystko się tak odbiło na tym, co tutaj tworzyliśmy, bo ten kanał był czymś takim, co trochę pomogło mi po prostu otworzyć się przed szerszym gronem odbiorców, robić dla nich materiały śmieszne. A teraz po tym wszystkim jest mi ciężko cokolwiek zrobić całymi dniami, po prostu śpię, nie mogę się skupić na niczym. Z tego internetu się trochę wycofałem, ponieważ jest mi po prostu ciężko cokolwiek do was mówić, cokolwiek pokazywać. Do tego filmu, żeby nagrać, też trochę czasu się zbierałem. Nie życzę nigdy nikomu W takiej sytuacji. Ogólnie to chciałem was w ogóle przeprosić za to, że po prostu te filmy na tym kanale tak wyszło jak wyszło, ale jak mówiłem, to mogło tak naprawdę każdego spotkać. Chciałbym wam więcej opowiedzieć na ten temat, który się wydarzył, ale wszystko jest w toku i prawo jest takie, że po prostu nie mogę na ten temat mówić. Ciężko mi się ten film do was nagrywa. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się wydarzyło. No i też nie wiem, kiedy to wszystko minie. Mam nadzieję, że po prostu teraz pomoc psychiatryczna mi nastawi wszystko w głowie, żeby wszystko weszło na odpowiednie tory, tak jak było to kiedyś, abym mógł dalej cieszyć się z życia, z tego wszystkiego, co jest dookoła. Na szczęście mam osoby, które mnie wspierają, kochającą dziewczynę i pieska, więc jest okej, bo bez tego naprawdę byłoby ciężko. I też po prostu nie czuję, żebym mógł dla was cokolwiek nagrywać. Nie mogę się przełamać do tego, żeby po prostu udawać osobę, którą nie jestem, bo tak jak mówię, na chwilę obecną nie jestem osobą szczęśliwą, która mogłaby nagrywać filmy, które nagrywałem dla was z Dredem. Dred cały czas próbuje mnie przekonać, żeby po prostu coś dla was robić, ale no nie wiem po prostu, jak to dalej będzie z tym kanałem, czy on będzie funkcjonował, czy nie. Miałem nadzieję, że tutaj zrobimy fajną społeczność, że wbijemy te 100 tysięcy subów, dostaniemy przycisk, jakoś to będzie leciało. Lecz ciężko jest funkcjonować po czymś takim i chciałbym, aby po prostu wszystko wróciło do normy, a to na pewno będzie trwało. Jak o tej 6 rano pojechałem w dniu urodzin, to po prostu poczułem, że wszystko straciło sens. Nie wiedziałem jakby o co chodzi, jakby cały czas mam takie myśli. Nie mogę kompletnie nad niczym się skupić. Ciężko mi jest w ogóle to opisać w jakichkolwiek słowach. Mam nadzieję, że ten psychiatra, z którym teraz po prostu działam, nareperuje mnie tak, że będę w końcu osobą szczęśliwą, która będzie mogła do was wrócić. Najchętniej to bym się odciął od tego wszystkiego, bo teraz mam naprawdę bardzo dużo spraw do ogarnięcia życiowo. Więc jeszcze raz dementuję te rzeczy, których mówi Konopski i diendris, nie są prawdą. Tu nie chodziło o to. Wszystko jest w toku i na chwilę obecną nie mogę wam na ten temat nic mówić. Mam nadzieję, że to uszanujecie. Jak będę mógł coś powiedzieć, to na pewno wam na ten temat powiem. Na chwilę obecną nie wiem, kiedy zobaczycie następny film. No i to by było na tyle. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Czułem zobowiązanie po prostu, że muszę wam coś takiego nagrać, że muszę wam powiedzieć, co się wydarzyło, bo było wiele spekulacji, żadnej informacji ode mnie. Nie mogłem przez ponad tydzień zebrać się do tego, żeby wziąć kamerę i wam cokolwiek powiedzieć. Nic na Instagramie też dać wam znać, bo ciężko mi jest po prostu nie żyć tak, jak kiedyś żyłem. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczymy się na tym kanale. To by było na tyle. Cześć.